3, 2, 1 jesteśmy, proszę Państwa, Andrzej Borowczyk, Grzegorz Jędrzejewski, no i niesamowita afera na torze Hockenheim.
No, nazwałeś to aferą, tak jakby tam rzeczywiście dochodziło do jakichś dramatycznych, nazwijmy to ekonomicznych <laughs> sytuacji. Proszę Państwa, chodzi oczywiście o te sportowe wydarzenia. No, wyścig niesamowity, dawno takiego wyścigu nie oglądaliśmy i czas się zastanowić nad tym, że może nie zmieniamy żadnych przepisów o charakterze technicznym, nie zmieniamy żadnych przepisów o charakterze sportowym, tylko po prostu przed każdym wyścigiem wznosimy ręce do góry, do nieba o zmianę pogody, bo okazuje się, że to żadne zmiany regulaminowe, żadne zmiany o charakterze technicznym nie dodają tyle pieprzu, co zwykła zmiana pogody, w tym przypadku konkretnie deszcz, którego już dawno nie było.
No wiesz, czyli mówisz jak Bernie, który chciał przecież sztucznie polewać asfalt, tak.
Tak. Sztucznie polewać tor, no i okazuje się, że to jest jakieś rozwiązanie i właśnie dzięki temu, żartuję oczywiście, dzięki temu mieliśmy po prostu fantastyczny wyścig.
Ale wróćmy może do tego, co działo się w kwalifikacjach, a w zasadzie od treningu, bo w treningach Mercedes w lesie.
No tak, Ferrari nie w lesie, ale jak wszystko się zmieniło, tak.
W kwalifikacjach wszystko się zmieniło, czyli tak jak w tym sezonie.
No tak, ale Ferrari nie było to podyktowane jakąś taką zmianą, że Mercedes nagle złapał fantastyczne tempo, tylko wiemy, że Ferrari po prostu dało ciała po raz kolejny. Nazywa się to niezawodność samochodu, reliability, takie jest ładne słowo angielskie, które oczywiście zostało odmienione we wszystkich możliwych formach i możliwościach, we wszystkich możliwych komunikatach. Nawet komunikat oficjalny Ferrari mówi o tym, że muszą się temu wszystkiemu właśnie przyjrzeć. No ale na tym między innymi polega Formuła 1. Te wszystkie drobiazgi, one decydują o końcowym wyniku. A więc w treningach świetnie Ferrari, w kwalifikacjach głównie Hamilton, który, to warto chyba powiedzieć, przypomnieć, bo wiele osób na pewno wie o tym, że jeszcze w sobotę rano rozważano możliwość zastąpienia Hamiltona przez Ocona, ponieważ Hamilton się źle czuł, nie wiem, też jakaś trochę chyba taka zmyłka ze strony Mercedesa, bo rzekomo, no ja słyszałem, że go gardło bolało, więc <laughs> tak, więc to różne historie.
Odmianę. Podobno jakieś problemy żołądkowe. On mówił dzisiaj, że jest chory. No to też słyszałem.
Na ból gardła chyba to jakieś są szybkie syropy, ewentualnie
Szczególnie z tymi lekarzami, którzy są w padoku.
inne tabletki do ssania, żeby mu to gardło uzdrowić. No niemniej musiało coś być na rzeczy, Hamilton musiał się źle czuć. No i to tak konkretnie musiał się źle czuć, skoro taką alternatywę rozważano, no a już w godzinach popołudniowych wygrał kwalifikacje.
I to we wspaniałym stylu. Problemy oczywiście Vettela, który problemy z turbo, start z ostatniej pozycji. Także problemy Leclerca. Tutaj problemy z zasilaniem paliwem, tak.
No to techniczne, to o czym mówiliśmy.
To o czym mówiliśmy. Natomiast Hamilton znowu klasa. Przejdźmy do niedzieli, bo w niedzielę od początku wiadomo było, że będziemy mieli Armagedon na torze, bo mokro.
Lubisz te wielkie określenia, tak, uwielbiasz.
Lubię. <laughs> Ale zresztą wiesz o tym.
Proszę Państwa, no było wiadomo, że nie będzie fajnie, nie będzie łatwo, bo wystarczyło popatrzeć w prognozy pogody całych wręcz Niemiec, bo to nie tylko był problem z zawodami na torze Hockenheim, ale z innymi zawodami sportowymi. Wiem, że zawody tenisowe gdzieś tam Wiele, wiele godzin oczekiwano na rozpoczęcie meczu tenisowego. Pogoda, po prostu pogoda. No i tu od początku wyścig ruszył za samochodem bezpieczeństwa, co się dość dawno nie zdarzyło. Zawodnicy bardzo szybko wyprostowali nowego dyrektora Formuły 1, Michaela Masiego. No ja się domyślam, że on jest bardzo ostrożny, jeżeli chodzi o takie tego typu decyzje, no ale kiedy usłyszał od kilku zawodników, że są warunki ok, że w porządku, że możemy zaczynać, no na szczęście zdecydował się na start normalny, ciekawy, bardzo tak.
Że jest okej. I ciekawy start. Normalny, nie za samochodem bezpieczeństwa, tak jak to było w poprzednich latach, jest zmieniona procedura.
Tak, bo
Możliwość jest taka, żeby auta ruszyły z pól startowych
no i bardzo dobrze, bo jest to jakiś ten fajny taki element, który rzeczywiście pokazuje walkę między kierowcami. Jeszcze w trudnych warunkach, bo tor jednak był mokry. Przypomnijmy, nie startowali na slickach, tylko startowali przecież jednak na oponach, na oponach absolutnie deszczowych.
na full wetach. I ciekawa historia. Max Verstappen ze startu bardzo słabo. Natomiast świetny start Hamiltona i błyskawicznie zyskuje przewagę nad rywalami. To odjazd był od Bottasa niesamowity. On zrobił świetną robotę na pierwszych okrążeniach.
No tak, Hamilton, pamiętamy, że kiedyś takim starterem cudownym nie był. Natomiast różnie mu to wychodziło, natomiast teraz rzeczywiście trzeba przyznać, startuje świetnie. No Verstappen jakoś, nie wiem, cóż się tam wydarzyło, niedobrego, złego, ale Verstappen wiemy, że to jest taki klasyczny, używając angielskiego określenia, racer. O, tak, on się tak, no możemy go tak nazwać, niedzielny kierowca, ale chcielibyśmy, żeby wszyscy byli takimi niedzielnymi kierowcami.
Niedzielny kierowca.
On sobie najlepiej daje radę zdecydowanie w wyścigu, kiedy jest ta bezpośrednia walka. Ja czasami to odnoszę takie wrażenie, że jak udałoby się w jakiś też, zmieniając te wszystkie przepisy, regulaminy techniczne i sportowe, doprowadzić do tego, że miałby cały czas z dwóch stron dwóch kierowców, to on by wtedy dopiero pokazał klasę. Natomiast jak wyjeżdża na okrążenie kwalifikacyjne, jeździ sam, to już mu to tak cudownie nie idzie, co potwierdzeniem jest to, że nie zdobył dotychczas w swojej karierze ani jednego pole position, prawda? No na starcie też nie poszło to wszystko najlepiej, no ale później zaczęła się ta maszynka kręcić i 5 razy był w pit stopie, o ile mnie pamięć nie...
I obrócił się raz na torze jeszcze do tego.
Tak, dokładnie. 5 razy był w pit stopie, ale to jest nie tylko jego zasługa. To jest oczywiście niewiarygodny kierowca, bo to już chyba, myślę, wszyscy wiedzą, nikt nie ma najmniejszych wątpliwości, czy on się komuś podoba, czy się nie podoba, czy jest mniej lub bardziej toporny, bo tak już się też o nim mówi, to jest zupełnie inna sprawa. Natomiast no, ma rzeszę już kibiców. Dzisiaj widzimy, że Holendrzy zaczynają wszędzie dominować niemal na wszystkich torach, bo jest to po prostu fantastyczny kierowca i ma za sobą świetny zespół. Zespół, który jest świadomy tego, że nie dysponuje najlepszym jeszcze samochodem, aerodynamicznie najprawdopodobniej tak, bo Red Bull zawsze miał fantastyczny aerodynamicznie samochód. Silnikowo też jest coraz lepiej, ale to też jeszcze nie jest ten najszybszy samochód. Natomiast strategicznie dzisiaj rozgrywali to wszystko absolutnie bezbłędnie, no i pomogli Verstappenowi odnieść jego siódme, o ile mnie pamięć nie myli, zwycięstwo.
Kilku kierowców, bo pogoda rozdawała kartę. To pierwsza zasada, druga to ostatni zakręt toru Hockenheim, a szczególnie ta część, na której odbywają się wyścigi na 1/4 mili.
Tak.
Myślę, że tutaj, oczywiście to jest ostatnie Grand Prix Niemiec, przez najbliższe kilka lat na pewno nie będzie, więc nie będzie jakichś specjalnych zmian, ale widać było, że to miejsce spowodowało, że Leclerc nie ukończył wyścigu, że nie ukończył Hamilton, tak, że Hülkenberg nie ukończył tego wyścigu, więc no chyba taki prawdziwy tor, gdzie wyjeżdżałem poza linię wyścigową, jest koniec.
Hamilton też w tym miejscu był poza torem. No akurat to jest wyjątkowe miejsce, bo znasz z całą pewnością to miejsce. Tor, proszę Państwa, schodzi odrobinę w dół w tym miejscu, po tej części stadionowej i to jest jakby naturalne, że no, zbiera się tam woda po prostu i widzieliśmy, że na tym poboczu tam stała woda, po prostu tam stała woda, to było dokładnie widać. Jeżeli ktoś przesadził, no siła odśrodkowa była trochę większa niż dany kierowca to przewidział, no to musiał się znaleźć na poboczu. Jak się znalazł na poboczu, tam była po prostu woda. Aquaplaning i dziękujemy. W tym momencie cała zabawa się kończyła przy tych prędkościach, więc to takie dość wyjątkowe miejsce, no pokazujące jednocześnie, nie ukrywam, że ja byłem zszokowany, że nawet przygoda się tam Hamiltonowi przytrafiła, bo Hamilton kto jak to, ale Hamilton właśnie powinien sobie, on w tych wyścigach takich deszczowych, no jest absolutnym profesorem. Ja myślę tam w statystykach gdzieś kiedyś grzebałem, więc doszukałem się tego, że właśnie no on praktycznie tam te wszystkie wyścigi w statystykach to są punkty albo zwycięstwa, prawda?
Dokładnie tak.
Więc radzi sobie znakomicie. No a okazuje się, że też się tam w tym miejscu dał złapać.
Dokładnie tak jak mówisz. Natomiast też trzeba zauważyć, że kilku kierowców znalazło się na pozycjach na mecie, na takich pozycjach, na których się nie spodziewaliśmy, bo tak trzeba uznać jednak miejsce Daniila Kwiata, który ma drugie życie w Formule 1, co się rzadko zdarza.
No słuchaj, urodził mu się syn, o ile dobrze wiem.
Wczoraj wieczorem.
Tak, więc no to córeczka.
Córeczka chyba.
No ale urodziło się dziecko, więc jest na pewno zachwycony. Nie wiem na marginesie, czy teść jest również taki w niebo wzięty, znając charakter teścia. Proszę Państwa, teść to, tak ja mówię umownie teść, to jest oczywiście trzykrotny mistrz świata Nelson Piquet. Znany z takiego bardzo, powiedziałbym, spolegliwego charakteru. Natomiast, więc fantastyczna w ogóle dla niego okazja, fantastyczna. Ja się aż dziwię, że w żadnych wypowiedziach nie słyszałem tych przynajmniej pierwszych takim po wyścigu, że nie było właśnie dedykowania tej swojej partnerce życiowej tego sukcesu i córeczce narodzonej.
Choć powiedział, że to wczorajsze wydarzenia były najważniejsze tego weekendu.
Tak, no na pewno jechał jak natchniony, to jest poza dyskusją. To nie pierwsze jego podium w karierze, bo on już był drugi, kiedyś był na podium. Myślę, że to świetny wynik dla szeroko rozumianej ekipy Red Bulla, również Hondy, prawda? No Toro Rosso też bardzo dawno nie było na podium, więc ten wynik Kwiata znakomity. <laughs>
Szóste miejsce Albona, przypomnijmy, bo to jest też świetny wynik.
Tak, tak. No Albon to jest w ogóle inny temat do rozmowy, bo Albon, nie ukrywam, że też mnie zadziwia i myślę, że zadziwia wszystkich. To oczywiście nie ma jakichś fajerwerków, że nagle się znalazł na podium, ale tak jak Albon jeździ niewiarygodnie solidnie, to rzeczywiście no, zasługuje na wielkie uznanie.
Natomiast ci wszyscy, którzy już położyli kreskę na Vettelu i ci wszyscy, którzy go nie lubią, przeżyli mały zawód, myślę tutaj na Hockenheimie.
No i zdecydowanie.
Z 20 miejsca awansował na drugie. No to jest rzadka historia. To rzeczywiście tylko kierowcy znakomici potrafią takie rzeczy robić. Zrobił to Vettel. Trzeba przyznać, że tym razem zespół Ferrari spisywał się nie najgorzej, przede wszystkim jeżeli chodzi o strategiczne historie, bo nie szło im z kolei kompletnie w tych pit stopach przy zmianach kół, gdzie nawalali regularnie, aż sam się dziwiłem, bo to nie tylko w przypadku Vettela, ale w przypadku również Leclerca nie trwały te pit stopy po 2 sekundy z kawałkiem, tylko trwały po 4, po 5 sekund, czy tam nawet po 6 sekund. Zawsze gdzieś coś tam z jednym kołem było nie tak, albo z lewarkiem, więc tam już chyba nerwy zaczynają grać niesamowitą rolę i pomimo tego typu przygód, no Vettelowi udało się pojechać świetnie. Końcówka już była taka, jechał jak natchniony, już wtedy było wszystko jasne, że połknie tego Lance'a Strolla, że połknie również Kwiata. Było to widać, no Verstappen odjechał za daleko, żeby mógł Verstappena dogonić, także warto zwrócić uwagę na ten wynik Vettela, wynik, który myślę, że był mu bardzo potrzebny.
4 sekundy, tak. Oj, do przełamania się w końcu, w końcu.
Tak, Vettel ma kiepski sezon strasznie, no i szczególnie ostatnie wyścigi wyjątkowo nieudane przecież w przypadku Vettela. Ten Leclerc, który jest już tam jakąś taką drzazgą wokół Vettela, on sobie świetnie zdaje sprawę z tej całej sytuacji. No i tak jakby jeszcze na takie jeszcze większe pocieszenie Vettela, to jednak Leclerc popełnił tutaj błąd.
Taki jak popełnił Vettel rok temu.
Dokładnie. Rok temu nie ukończył wyścigu na własne życzenie, był zresztą niewiarygodnie wściekły z tego powodu, no a Vettel pokazał, że w takich bardzo trudnych warunkach to ja jednak potrafię.
Jedna rzecz, takich błędów ze strony Mercedesa dawno nie widzieliśmy. Nie mówię tutaj o błędzie Bottasa, który wylądował na ścianie, ale błędach także ekipy, gdzie w ostatnim zakręcie obraca się Hamilton, zjeżdża do alei serwisowej, tam nie ma nic dla niego przygotowanego, co można usprawiedliwiać, ale potem to zamieszanie, jednej opony brakowało, zmiana przodu, to wszystko jak gdyby nie ułożyło się zgodnie z tym, co miało się zdarzyć.
No tak.
125. rocznica, Andrzej,
Tak, 200. wyścig. Mało tego jeszcze, może telewidzom trzeba powiedzieć, że często kiedy kamery zaglądały do boksu Mercedesa, wszyscy znają świetnie Toto Wolffa, a obok niego tam cały czas siedział taki niepozorny pan. Ten pan, proszę Państwa, to się nazywa Ola Källenius. To jest nowy szef całego koncernu Daimlera, nowy szef Mercedesa. Już nie będziemy oglądali więcej pana Zetsche, no może będziemy go gdzieś oglądali, ale nie w roli szefa tego wielkiego koncernu. Więc może tu się jeszcze ręce trzęsły właśnie z tego powodu, że mieli nowego szefa, że te wszystkie rocznice. Do tego wiadomo, że ten wyścig odbył się głównie dlatego, bo Mercedes tam położył spore pieniądze, dofinansował po prostu organizację tego wszystkiego, zjawił się Ola Källenius.
że Mercedes zapłacił.
No i wyobrażam sobie, że gdyby na najwyższym stopniu podium stanął czy Hamilton, czy Bottas, to najprawdopodobniej to trofeum dla zespołu odbierałby nie kto inny, tylko właśnie Ola Källenius, bo w takich wyjątkowych sytuacjach pan Zecze właśnie no robił to, był jakby tak sugerowano mu i ten Källenius tutaj bidny przyjechał i od razu tak na dzień dobry dostał takie w ucho, tak, nie tylko on.
No nie tylko on, bo prezes jednak to nie był jedyny prezes firmy i zespołu, który nie ukończył wyścigu.
No tak, no Renault, no to tak, to klęska Renault to w ogóle jakieś też to wszystko, co się działo, no pokazał nam Daniel Ricciardo, prawda, jak się puszcza dymy i w tych warunkach i on, no Hülkenberg też miał gigantyczną szansę, żeby po raz pierwszy w karierze stanąć na podium.
Dwóch kierowców nie ukończyło. Renault przecież, był i prezes Renault. Stanąć na podium.
Ja nie wiem, on 166 wyścigów ma na swoim koncie, z tym 167 chyba, więc to jest coś niewiarygodnego. Kierowca, który zawsze uchodzi, już dzisiaj nikt o nim co prawda tak nie mówi, ale do pewnego momentu wszyscy mówili, że to jest wielka nadzieja Formuły 1, że jest...
Co więcej, nóż na gardle.
Tak, no nóż na gardle jest. Ja podejrzewam, że ten wyścig no zapisze się jako wyścig, który zmieni troszeczkę karierę Hülkenberga. Myślę, że również Bottasa. Myślę, że tak.
Oj tak.
Myślę, że Bottas po tym wyścigu nie znajdzie już miejsca w Mercedesie, bo ten sezon dla Bottasa jest nieudany. Były na pewno zupełnie inne nadzieje, jeżeli chodzi o Bottasa. Zresztą postawiono mu najprawdopodobniej zupełnie inne cele. No jakoś to wszystko się Bottasowi nie układa, nie wiedzieć czemu. Także podejrzewam, no Bottas na pewno znajdzie miejsce w Formule 1, bo trudno, żeby kierowca tej klasy tego miejsca nie znalazł, ale nie jestem już taki w 100% przekonany, czy któryś
Ponoć Red Bull, ponoć Red Bull.
z zespołów będzie chciał wziąć do siebie Hülkenberga.
Zobaczymy. Ważna informacja, wyścig, który miał być po trosze przełomowy dla Williamsa. Weekend w ogóle, Andrzej, bo poprawki, ale te poprawki, jak się okazuje, tak szybko jak były zakładane na auto, tak szybko z niego znikały.
No tak, ale jednak coś się tam pozytywnego troszeczkę działo, bo mimo wszystko tak porównywałeś na pewno czasy. Ja wiem, że te sesje treningowe nie są takie do końca miarodajne, że najbardziej w sumie miarodajne są kwalifikacje, no w jakimś sensie wyścig, ale gdzieś już po tych sesjach treningowych było widać, że ten samochód nie traci aż tyle, co poprzednio. Ja tak odnoszę takie wrażenie, że to już nie są 4 sekundy, tylko 3, prawda? No cieszy nas, że Robert był przed Russellem, bo to jakby potwierdza umiejętności Roberta, wysokie umiejętności Roberta, możliwości jego w takich bardzo trudnych warunkach, chociaż rzeczywiście był jak zwykle strasznie sceptyczny znów, jeżeli chodzi o wszystko, co się podczas tego wyścigu odbywało.
No, jest, proszę Państwa, kiedy nagrywamy to dla Państwa, nie znamy jeszcze wyników posiedzenia zespołu sędziów sportowych, a jest taka ewentualność, że jeden, nawet bardzo duża bym powiedział, że jedna z ekip, konkretnie chodzi o Alfa Romeo Racing, że zostaną obaj kierowcy zdyskwalifikowani, bo sędziowie się dopatrzyli, konkretnie dział techniczny, dopatrzyli się pewnych nieścisłości regulaminowych w ustawieniach samochodu, jeżeli chodzi o procedurę startową. No i może się okazać, że te dwa samochody zostaną po prostu wykluczone, obaj kierowcy zdyskwalifikowani i wtedy Robert Kubica zdobyłby pierwszy w karierze punkt, ale mówimy to oczywiście tylko na razie w tym momencie jako przypuszczenie, jako hipotetyczną historię. Chcemy, żebyście Państwo o tym wiedzieli. Czy tak się stanie, musimy poczekać na decyzję zespołu sędziów sportowych.
Jedno jest pewne, dawno takiego Grand Prix nie było i zgodzisz się, że liczymy, że za tydzień na Węgrzech może być podobnie, bo temperatury mają spadać, chociaż Węgry zwykle tam jest niesamowicie gorąco.
No więc właśnie, Węgry są gorące, ale mamy nadzieję, że będzie gorąco. Przypomnę, że to jest taki bardzo emocjonalny tor dla polskich kibiców, dla Roberta, bo przecież tam debiutował na tym torze w pełnym wyścigu, tam właśnie zastąpił Villeneuve'a. Tor jest taki niewdzięczny, ale tam się też sporo dzieje na tym torze, a jeżeli spadnie deszcz, to już jest arcyciekawie, więc proszę Państwa, czyli modlimy się o to, aby padało. Żadne zmiany regulaminowe, żadne techniczne. Wystarczy, że popada deszczyk i będzie fantastycznie.
Dokładnie, klikajcie subskrypcję, dzwoneczki, żebyście wiedzieli, że jest nowy materiał na Prawdzie Moto. Dziękuję bardzo i dziękuję Ci, Andrzej, że podsumowaliśmy ten wyścig.
Dziękujemy.
Do usłyszenia.